Hej, cześć, witam was, tyrim, z tej strony, siemano. Hm. Nie no, żartuję. Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem tyrim, a to jest kolejny, kolejny odcinek, mm, już szesnasty serii Zagrajmy w Gothic. Tak. I nagrywam ten odcinek zaraz po nagrywaniu tamtego. Hmm. Tak, tak bardzo się wciągłem. Okej, y... W poprzednim odcinku można powiedzieć, że dosyć sporo zrobiliśmy, jeśli chodzi o zakupy. Kupiliśmy sobie zbroję, łuk. Jak widzicie, kurczę, ten łuk jest naprawdę olbrzymi. Znaczy nie, no to nie tak strasznie w porównaniu do czego innego. No ale jest duży. Można powiedzieć, że jesteśmy takim już y, doświadczonym łucznikiem. Nawet można powiedzieć profesjonalistą, bo wyuczyliśmy się dosyć tej zdolności strzelania z łuku. Jest tu cmentarzysko orków. Chyba Lukor... Aha, aha. No to tak więc tak. Zaczynamy od tego, że idziemy sobie do obozu. Chciałem przetestować sobie ten łuk. Znaczy, no już przetestowałem sobie w tamtym odcinku. O, przepraszam. E, na kawalornię. <laughs> Tak, na kawalornię sobie przetestowałem mój łuk. Tak, to było głupie z mojej strony. O, oczywiście wczytałem ten zapis. O, tam jest jakiś kretoszczur. Chodź tu, słonko. Nie, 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 tego. Nie trafiłem. Aj, mogłem sobie jeszcze nakupić troszkę strzał. Cześć, cześć. Nie, no to nie, no to jest profesjonal, profesjonal. Powiem wam tyle, ludzie. E, jest tutaj napój, fajnie. Dzięki, Basz. Mm, okej. Bez zbędnego gadania idziemy dalej. I opierniczania się. Muzyka naprawdę dodaje nastroju w tej grze. Kurczę, jest epicka. Jezus, nie. Powtarzam się non stop, bo, że no, po prostu jest epicka, to, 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 ale to już wiadomo, że wiecie, że to jest epicka muzyka i kręci się łezka wokół. Ojej. Przydy-, przydałby mi się jakiś stwór do ubicia. Kurczę, co ty, potknąłeś się Bezi, czy co?
Jaki wodospad jebutny. Kiria. Aha, tu ten most prowadził do tych chochlików, pamiętam. Chochlików, tak. Fajka tam była. No ale to na pewno nie nic kosztownego. Hmm. Ale tam jest cieniostwo, nawet się do niego nie zbliżam. Znaczy, miałam szansę na jego ubicie, ale... Ale po co, powiedzcie mi szczerze, po co? A tak nawet nie popatrzyłem sobie, ile ta moja zbrojka ma obrony. Yy, czy jest w ogóle... O, jest o dziesięć, no. Tak jakby... Tak jakby... Nie no. Źle mówię. Tutaj o pięć, tutaj zero mam na magię oczywiście. Ja jestem ciekawy, co trzeba zrobić, żeby dostać tą ciężką zbroję. No kurczę. A już zrobiłem sobie taką nadzieję, że ją będę miał, że to... Kurczę. No tak bywa niestety. Czekajcie. Albo nie, nie będę poprawiał. Miałem sobie poprawić mikrofon. Ale tylko by narobiło to hałasu i w ogóle. Ściągnąłem rękę z myszki. Temu tak nie hopsałem. Ogólnie to przydałaby się jakaś miksturka tutaj. Miksturka w stylu eliksir szybkości, tak.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To jest styl.
Myślałem, że to się skończy.
Pójdziemy sobie na skróty tędy.
W tej historii musi być jednak...
Why not? Why no?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. To się chyba nie...
Y'Berion. A, myślałem, że można go przeszukać.
Ludzie zawsze gadają.
Hmm.
Byłem na cmentarzysku orków.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku, nic.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Zapewne masz rację.
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach aż roiło się od orków.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Wybili straż świątynną do nogi. Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale nagle Bal postradał zmysły.
To się już więcej nie powtórzy.
Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji. Nie wierzę, że
Lepiej się do tego nie mieszać.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania. To nie może, nie może!
To się chyba nigdy nie skończy.
Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Teraz naszą jedyną nadzieją jest Y'Berion.
Może?
Pewnie masz rację.
Hmm.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
No teraz niezbyt jaśnie.
Wiem, jak można
Może?
Pewnie masz rację.
go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
No jak żeby inaczej.
Co mam zrobić?
Przynieś mi pięć najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na
Myślałem, że to się
Nie
bagnach.
skończyło już
powinieneś wierzyć we
Śpiesz się!
dawno temu.
wszystko.
Hmm. Już mam się śpieszyć tak, kurde.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie było zbyt mądre.
Porąbany jesteś.
Inni nie powinni wiedzieć.
Zapewne masz rację.
Pięć najmocniejszych ziół uzdrawiających.
To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czekajcie. A jakie te zioła, to nawet nie spytałem. Ale chyba wiem, o co chodzi. Hmm, nawet nie wiem, gdzie iść, żeby znaleźć te zioła. Mhm. Oj, tu, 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 bariera, bariera. Ej, no tutaj? Kurczę, no prawie dostałem strzałem. Nic tędy. Jednak tędy trzeba iść tutaj. Nie wiedziałem, że aż tam się ciągnie to. <gasps> Nie, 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 nie. Nie. Jak ja nie lubię tych wód, bagien. Tak się wolno po nich chodzi w ogóle. Tu jest strażnik, okej. Czekajcie, zapiszemy sobie, bo tutaj może nie być łatwo z tymi potworami. Z bagien i z wód. Czy tam błot? Nie wiem, jak to mówić. <gasps> A, tu jest wąż wodny. Ciu, ciu, ciu. <gasps> Nie. Nie! Fuck! Fuck, fuck, fuck! Jezus, ile on wziął mi?
Cóż za ekscytująca bitwa, popatrzcie na to. Last hit. No last hit, ej! Ej, no bo on mnie jeszcze trafi! What the fuck? Ej, no kurde. Ja pierniczę, no patrzcie. Dobra, pominiemy sobie jednak tą bitwę. Odpuścimy. Chociaż miałabym szansę, ale... Ale już nie chcę się bawić z tym. Ale... Im nie odpuszczę. Nie lubię ich. I co? Ej, no jeden H P im zostaje, można powiedzieć. A jeszcze nie dają. Nie, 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 tam chyba idzie ten. Nie, nie, nie. Zdawało mi się, dobra. Fałszywy alarm, ludzie, fałszywy. No więc już skąd tutaj?
Dobra, wygrałeś!
No spoko, nie co zmienić. Zioło uzdrawiające. Ale to raczej nie tak wyglądało. What the fuck, jaki bug, ej no.
Spokojnie. Spokojnie. Wygrałeś.
Nie, nie, nie. To chyba było coś takiego, o. I od razu cztery. Chociaż to by było za łatwe. A może takie jest, także nie. Także tutaj nic nie mówię. Mm, nie chcę się z nim już pić, ale mamy ostatnie zioło. Zioło, zioło. Nie, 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 spieprzaj, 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 cip, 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 cip. Uciekaj, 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 uciekaj. Pogadałbym sobie z tym bagiennym ziomkiem. Patrzcie się, chodzimy tak wolno, po, po niczym, można powiedzieć. Mm. Where are you from?
Czym się zaj...
Zbieramy bagienne ziele, które zostanie przetworzone przez naszych braci tak, by można było je palić.
A jakże inaczej?
Praca na bagnach jest bardzo niebezpieczna, ale ziele rośnie wyłącznie tutaj. Oczywiście ma to również pewne zalety.
Jakie?
Pozostałe obozy nie mają do niego dostępu. Jesteśmy jedynym osiedlem w całej kolonii, które może zbierać. Może...
No. O, niezwykle wiele się dowiedziałem od was, ćpuny. Pieprzone. Nie lubię ich.
Ej, no stójże w miejscu. A, odpuścimy sobie. Czekajcie, mamy czte-, pięć, tak dla upewnienia. Yy, no właśnie i nie. Yy, one mają trzy listki jakby. A te mają po cztery. No właśnie i, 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 i trzeba znaleźć takie po cztery. No widzicie, czyli jednak nie jest to takie łatwe. Fuck, ruszam tą myszką jak porąbany. Na co ty próbujesz wskoczyć na tą roślinę? Bezimienny. Tutaj są po trzy, po trzy liście, a to mi nie, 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 nie. To mi się nie przyda. Czekajcie, zapiszę sobie, żeby tutaj nie, nie wracać potem piętnaście razy. Mm. O, biedny. Sorry, ale ukradnę ci parę rzeczy. Czekaj, ej, gdzie ty uciekłeś, debilu? Chciałem pogadać. O, geniusz. Geniusz, naprawdę. Założę się, że musiałem odeskortować. Nie, ile to powiedziałem? Nie, no dobrze, nieważne. Do obozu, o. Wy, wy, e, wyeskortować go do obozu. Dobra, dobra, nie. Tak, nie. Dobra, wezmę więcej na wszelki. Tak dla siebie, o. Uciekajcie ode mnie, węże paskudne. Trole wy. Nie, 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 nie. Ja nie chcę tutaj stawać tak na środku. Kurde, normalnie genialna gra. Nie, no, genialna, genialna. To, to, to nie, tutaj nie mówię z żartów. Bo to jest genialna. Ach, jaki jump. Widzieliście to? I wracamy sobie. Kurde, jeden quest, który polega na zbieraniu jakichś ziół. Przeszedł prawie przez cały odcinek. Kurde, trwał cały odcinek. O.
Może wyda... O.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom. M, w, i, czy, czy, u.
Zamknij się.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy...
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce przemówiłem do ciebie.
A ja nie chcę do ciebie dołączyć, leszczu. Chociaż miał, miałem możliwość, tak. Ej, nie, gdzie ja idę? Nie, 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 ja nie pcham się do, na, bari- na barierę, o. Lecisz, małe, lecisz. Mhm, tu jest ten ziomuś, co sobie sprzedaje. O, jak fajnie przeskoczyłem. Czekajcie, czas, okej. Jest w porządku. W porządku, ziomale. Mistrzewy. To on sobie tak stoi, staje i lega, ale staje i lega, no. Genialny.
Ludzie zawsze gadają.
Tak naprawdę zostało użyte tutaj ten. Ta magia nasenna, czy jakiś tam zwój, nie wiem.
Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona.
Dobra robota.
To nie było zbyt mądre.
Y'Berion zbudził się na chwilę tuż przed twoim przybyciem.
Powiedział coś?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak. Powiedział, że śniący nie jest tym, za co go uważamy. Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić.
Lepiej się do tego Pogadajmy o czymś innym.
Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego
No tam macie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Y'Beriona nie jest jeszcze za późno.
To nie mój problem.
Y'Berion nie żyje. Nasz duchowy przywódca odszedł w zaświaty.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nawet twoja błyskawiczna pomoc nie mogła zapobiec jego śmierci.
I co teraz będzie?
Zawsze ufałem
Kiedyś takie
Nie
Y'Berionowi.
sprawy załatwiało
Tuż przed śmiercią
powinieneś wierzyć we wszystko.
się inaczej.
kazał nam upatrywać nadziei ocalenia w planie ucieczki opracowanym przez magów wody.
Dlatego powinniśmy wesprzeć magów
Niektórzy
Na nikim nie można polegać.
wody w ich dążeniach.
Od co?
Przyda się im kamień ogniskujący i almanach, ale te są wciąż w rękach Cor Kaloma.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A gdzie jest Cor Kalom?
W gniewie zebrał oddział strażników świątynnych i wyruszył na poszukiwanie śniącego.
Może.
Niech to szlag. I jak teraz odzyskamy kamień ogniskujący?
Pogadajmy lepiej o
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zdaje się, że kamień i księga są wciąż w jego laboratorium.
Inni nie powinni wiedzieć.
Masz tu klucz do skrzyni.
Co mam zrobić?
Najpierw musisz odsłużyć swoje jako nowicjusz, dopóki nie przekonamy się.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dopiero wtedy mo...
Jeszcze coś.
Tak.
Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Jeśli myślisz, że...
Pozwoli ci ona w dogodnej chwili.
Dziękuję.
No właśnie, o to mi chodziło przez wszystkie wieki. No, tak.
Tylko zachowaj to dla siebie i mnie nie powinno.
Oczywiście, jak nie wiecie, no otrzymaliśmy runę teleportacyjną, która nam się przyda, jak nie wiem co. Mm. Aha, przecież mamy iść do tego. Co ja robię? Ponoć ten yy, kamień ogniskujący nadal znajduje się w jej, jego skrzyni. Oby to było prawda, bo nie chce mi się tam, kurde, chodzić. Strażniku, ty byś sobie może odpuścił, co? Nie musisz już chronić tu czy niczego. Chociaż. Almanach i kamień. A tutaj? Aha, tutaj była chyba ta receptura dla Dextera, o ile pamiętam. Hmm. Dobra, nie chcę... Bez komentarza, ludzie, bez.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ale gdzie on jest?
Zawsze to samo.
Fuck, logik.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tego to ja nie mam pojęcia, gdzie on może być. Tego to ja nie wiem, zobaczcie. Spojrzymy tu. Co? Natalia? Kurde. <laughs> Całkiem polskie imię. Hehehe.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Od razu wiedziałem.
Okej, już jestem, sorry wam za to małe przeskoczenie czy coś tam. Mm, czekajcie. On był tak jakby u góry, z tego co pamiętam.
Lepiej się
Eee, Koranger oczywiście. Czekajcie.
To nie było.
Mądre. Lepiej się w nic nie pakować.
Hmm, tutaj już doszedłem do tego.
Mam już dość tej paplaniny.
Jak ja nienawidzę szukać w tej grze. To nawet nie macie pojęcia.
Jeśli myślisz, że nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Fuck, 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 fuck.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Fuck, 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 fucking shit.
To, co mówisz przy...
O, chyba tam. O, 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 właśnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Oby. Oby tam był.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To się już więcej nie powtórzy.
O, właśnie, jest tam. Czekajcie. Jeszcze raz save. Pozwólcie.
Co mam z...
Ej, ale czekajcie. Co ja mam zrobić z tym? Decyzję, udam się do nowego, żeby wesprzeć magów wody, korona daj mi klucze. Aha. O kurczę. O kurczę. Udajemy się teraz do nowego obozu.
To się już więcej nie powtórzy.
Tylko nie mam pewności, czy mnie tam wpuszczą do magów wody.
Pogadajmy lepiej.
Oby, oczywiście.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ciekawe, czy mógłbym teraz sobie kupić
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
ciężki pancerz. To przejdę się do starego obozu. Albo pieprzyć. O, psaj bez i kurczę. Szczerze tak nie mam o czym opowiadać, kurczę, jak tutaj przemieszczam się pomiędzy tymi punktami. <laughs> Możecie mi napisać w komentarzach, o czym mam opowiadać, kurde. <laughs> Heheszki, heheszki. Przydałoby mi się troszkę poekspić. Jesteśmy dogodnymi myśliwcami. Tak więc udajmy się do lasu na grzyby. Heheszki, heheszki. Umyj paździerz, sukwa. Ojej! Co to? Jaki bak? Kurde, już się bałem. Hmm, nic tutaj nie widzę do upolowania. Trudno.
Okej. Czas zbliża się ku końcowi, a ja tak. Ja kończę sobie to nagrywanie w tym momencie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do kolejnych jak zwykle i do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Trzymajcie się, cześć, bye bye Wam.